Witaj. Muszę zobaczyć się z twoim przywódcą Gregiem. Zaprowadź mnie do niego. Chcesz widzieć Grega? A niby skąd go znasz? Poznałem go w Khorinis. Dobra, chodź. Zaprowadzę cię do niego. Szybciej, już niedaleko. Widzisz tam? Nasz obóz. Przy wejściu na pewno zatrzyma cię strażnik. Powiedz mu, że ja cię przysyłam. Witaj. Przysłał mnie Jack. Miałem zobaczyć się z Gregiem. Jeżeli Jack cię nie zabił, to znaczy, że jesteś w porządku. Możesz przejść.
Sam by na...
Witaj, Greg. Mamy wielki problem z orkami. Wy zawsze macie problemy. Ale dobra, pomogę wam. O wszystkim wiem. Chodź, przekażemy te informacje chłopakom. Ludzie, słuchajcie. Musimy pomóc ludziom z Khorinis. Jeżeli nie otrzymają naszej pomocy, wszyscy zginą. Najpierw oni, potem my. Orkowie nie znają litości. Dobra, szykować się, szczury lądowe. Za chwilę wyruszamy. Dobra, idź przodem. Powiedz, że piraci są gotowi.